Witam Państwa, jestem Piro, wraz ze mną dzisiaj jest Paulina.
Hejo!
A to prezentacja najnowszego numeru czasopisma Equestria Girls.
Jest to numer drugi z dwa tysiące siedemnastego roku.
Jako prezent do tego numeru dołączony jest zestaw rysunkowy i niespodzianka, czyli jak zgaduję, czyszczenie magazynów. Tradycyjnie możecie napisać w komentarzach, czy macie identyczną niespodziankę, czy inną. Ale zaraz zobaczymy, co to niespodzianka, więc otwórzmy to czasopismo. A, bym zapomniał. Dziękuję osobie, która przypomniała mi o tym czasopiśmie, no bo niestety jest trochę opóźnione, bo całkowicie o nim zapomniałem. A więc, jako niespodzianka były dołączone takie oto bransoletki, które były już kiedyś we wcześniejszym numerze, więc teraz nawet ich nie będę otwierał. W opisie filmiku możecie znaleźć link do numeru czasopisma, gdzie one były, więc weźmy je na bok.
A główną rzeczą, którą mamy dołączoną, jest taki mały zestaw rysunkowy, rysowniczy, nie mam pojęcia. Mamy tu jakieś szablony, naklejki i zobaczymy, co jeszcze. No dobra, to ten otwórzmy, nie?
Mhm, dokładnie. No, prawie się udało. Po raz drugi prawie się udało. Jak to mówią, do trzech razy sztuka.
Tak. Więc moje szczęście to oberwę wszystko dookoła i się nie otworzy.
No raczej nie. Myślę, że tam trzeba palcem zrobić dziurę.
Nie mam paznokci.
Ja też nie, ale
Dobry jesteś.
ma się tą wprawę. Więc zabierzmy opakowanie na bok.
Dobra, to do tego zestawu mamy dołączone jakieś szablony. Tak zgaduję, które są chyba taśmą jeszcze przyklejone.
Rzeczywiście. Trzeba je odkleić.
Aha, już widzę, że coś się porwało.
No, no trochę.
A może nie? Nie, to chyba źle wydrukowane było.
A tak może być.
Znaczy wycięte. Ktoś nie pomyślał.
Mhm. Okej, już prawie taśma odklejona i udało się. Dobra, złapmy ostrość. Zobaczymy, czy się uda na tym szablonie złapać ostrość. Hmm. Okej, chyba jest ostrość.
Mamy tutaj... Podejrzewam, że to jest D J Pon trzy.
Też tak myślę, że to może ona być.
W formie takiego szablonu. Z tyłu to taki zwykły biały kartonik. Więc no... Podejrzewam, że jak to się obrysuje, to to wcale nie będzie wyglądać ładnie.
A, czyli to taki po prostu pa, pa, papier kredowy?
Taki zwykły po prostu karton wycięty.
Znaczy taki bardziej karton, ale no w sensie, że taki śliski.
Co?
Że, że nie jest to takie...
Śliski papier. <laughs> Po prostu śliski papier.
No dokładnie.
Dalej mamy tutaj jakąś babeczkę, może muffinkę. Ty, a może to jest derpy? W sumie też może być.
A może? Przyznam, że nie mam pojęcia.
Włosy mi trochę przypominają derpy.
No rzeczywiście.
Mamy kapelusz Applejack i...
Tradycyjnie ten taki znaczek Equestria Girls to taka podkówka.
Lo- logo.
No, nie wiem, to jakaś podkówka w kształcie serca.
Mm. No tak, podkowa w kształcie serca, które jest logiem.
I mamy Cutie Mark Fluttershy, który jest tutaj chyba źle wycięty.
Mhm, dokładnie.
Się nie do końca wyciął. Balonik. Pewnie miał symbolizować znaczek Pinkie Pie, Applejack, znaczy jabłko.
No.
Ma fajny ten, <laughs> takie w kształcie serduszka.
A no rzeczywiście.
Jakaś korona i prezent.
Nie wiem, jakieś takie te szablony nie za specjalne.
Mm. Mam doświadczenie z takimi szablonami z przedszkola, że one nigdy nie wyglądają tak jak w szablonach. Szablony może i fajnie wyglądają, ale to, co się potem nadrysuje, już niekoniecznie. Dobra, więc mamy takie malusieńkie naklejeczki. Bardzo malusieńkie. Mamy tutaj Fluttershy, Sunset Shimmer, Pinkie Pie, Rarity, Rainbow Dash i Twilight. I z tego, co widzę, mają one na sobie jakieś takie dziwne stroje. To chyba z legendy Everfree jest. Bardzo się błyszczą.
No chyba tak może być.
No i mamy tutaj jeszcze wypełnione jakimiś takimi małymi naklejeczkami pomiędzy kucykami.
No i jeszcze zostały przybory do rysowania.
Dokładnie. Mamy jakąś y, różową kredkę, która jest obdrapana. To nieważne. Y, zakładam, że będzie ona bardzo, bardzo zła.
No tak może być.
Mam, do, mam doświadczenie z takimi kredkami, ale no. I podejrzewam długopis. Co to?
Chyba coś z nim też nie wyszło.
No chyba też był źle wydrukowany.
Ech.
Wydrukowany? To długopis się drukuje?
Raczej nie.
Nie. Się, co się z nimi robi?
No za pomocą jakiejś formy wtryskowej jest tworzona i materiał zostaje do niej wtryśnięty.
Ciekawe, jaki kolor ma ten długopis.
A możemy zaraz sprawdzić, więc chwila cięcia. Okej, więc mamy już karteczkę, więc jakbyś mogła przetestować kolor.
Niebieski, zwykły długopis.
Mhm, zdecydowanie niebieski długopis.
W ogóle ma taki jeszcze brokat jakby w sobie. Tutaj w tym plastiku, z którego jest wykonany. Nie wiem, czy to chyba raczej nie będzie widać. O, widać.
Trochę widać.
Coś tam. Tak.
Podłożę rękę i jeszcze raz spróbuję ostrość złapać. O, jest ostrość, więc ma taki brokat.
O, widać. Brokat. Całkiem fajnie to wygląda. Pisałabym taki.
Ale jest bardzo krótki, więc wydaje mi się, że do pisania może być średnio wygodny.
Myślałam, że powiesz, że na krótko starczy.
A to też, to, to...
Czy ja wiem? <laughs> Wypisałeś kiedyś cały długopis?
No, jak najbardziej.
Dziwny jesteś. Mi się nigdy nie udało. Zawsze albo ginęły, albo ktoś mi je kradł.
Okej, to widać, że ja bardziej pilnuję moich rzeczy.
Nieprawda. O, w ogóle tu ma taką jeszcze dziurkę. Nie wiem po co. O, wiem po co. Wiesz, po co są właśnie takie dziurki w tych, że jak dzieci biorą do...
Nie mam pojęcia.
No jak małe dzieci po prostu biorą do ust i żeby w razie połknięcia była dziurka, żeby można było oddychać przez to.
O, to ciekawe.
Że jak dziecko po prostu to połknie, żeby po prostu się nie udusiło.
No tak, no to dobrze, że takie zabezpieczenie zrobili.
No.
No ale cóż, generalnie podsumowując, te dołączone prezenty naprawdę słabe.
Słabe.
No fakt, dobrze, że dołączyli dwa prezenty, a nie jeden, ale mimo wszystko, no powtórka czegoś, co już była, jak ktoś kupuje regularnie czasopisma, to już to ma. Tutaj ten zestaw kawałki papieru, naklejki, które są strasznie miniaturowe, kredka z Ikei.
Lepsze.
Znaczy nie, <laughs> miniaturowe, a no dają, ale tak jest tak samo wyglądające.
To nie ołówki w Ikei dają?
Nie wiem, no, jedyna fajna rzecz te naklejki, ale one są tak malutkie, więc...
Dokładnie. Ja je przygarnę z chęcią.
Więc, nie wiem, no, według mnie raczej słabe. Zobaczmy teraz, co mamy w czasopiśmie. A więc, na samym początku mamy jakąś reklamę mini mini.
Dalej mamy jakiś, może to jest list, albo coś Twilight do nas mówi, nie wiem, takie ala powitanie. No i mamy pokazane, co jest w numerze dołączone, jakby ktoś nie zauważył przy otwieraniu.
No, oczywiście jest też napisane, że jest niespodzianka, więc tu też nie piszą, co to było. Dalej mamy komiks. Jest to komiks wymyślony przez twórców czasopisma. Nie było to nigdy w filmach ani nic.
Wygląda całkiem spoko, jak na taki komiks.
No i właśnie, tu mamy, no całkiem nieźle wygląda. Tu mamy napisane, że ciąg dalszy będzie na stronie osiemnastej.
E, dalej mamy quiz, w którym mamy odkryć swoją pasję. I trochę taki zawężony jest strasznie ten quiz. No ale...
No. Tutaj na tych stronach mamy trochę zadań. Mamy dopasować instrumenty do postaci, które na nich grały. Możemy w losowy sposób wybrać nazwę dla naszej kapeli. Mamy narysować kolczyki Rarity, dopasować cień do obrazka, znaczy ten, który jest identyczny, oraz powiedzieć, jakimi zwierzątkami się zajmowała Fluttershy.
E, na następnej stronie mamy przebieranki. E, mamy ogólnie, możemy sobie wyciąć tutaj te wszystkie stroje i potem dowolnie poubierać postacie. No.
No cóż, muszę przyznać, że najładniej nie wyglądają, szczególnie Applejack jest jakoś mało podobna do Applejack. O ile to Applejack.
Ale Fluttershy ma fajne włosy, gdyby nie jej twarz.
No nawet, nawet. Nie wiem, według mnie ładnie wygląda tylko Sunset Shimmer.
Ale też ma jakoś krzywo oko przyklejone.
A no w sumie. Na tej stronie mamy zadanie, gdzie mamy znaleźć, która z tych ścieżek prowadzi do bramki oraz zadanie, gdzie mamy wśród tych liter znaleźć imiona głównych bohaterek filmu.
A na drugiej stronie mamy konkurs.
Na tych stronach mamy zadanie, gdzie możemy sobie wyciąć wąsy i porobić takie pozy jak na tych obrazkach i sobie porobić zdjęcia. Wąsy w czasopiśmie dla dziewczynek.
Tak, od dzisiaj będę Paulina Gryc-Wąs.
Okej.
Przezwisko Wąs, możecie do mnie mówić Wąs.
I oprócz tego mamy tutaj zadanie, gdzie nie mamy na zdjęciach postaci, nie powiedzieć, które postacie pasują do którego zdjęcia.
No i tutaj dalej mamy kontynuację komiksu z strony siódmej.
Więc trzeba przyznać, że jest to naprawdę długi komiks. Na tej stronie mamy przepis na babeczki. W sumie całkiem ciekawa rzecz. Ciekawe, czy dobre te babeczki wychodzą.
Zapewne tak, w końcu to babeczki. W sumie to jest chyba najlepsza rzecz z tej całej gazetki.
Myślę, że tak może być.
No i na drugiej stronie mamy kolejny konkurs, nie, yy, reklama.
To jest reklama tych figurek Equestria Girls Minis i kolejna reklama na ostatniej stronie. No i cóż, to by było na tyle. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnym razem.
Pa!